Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku, kolejnym z serii o błędach szefa, opowiemy na temat samotności top menadżerów. Temat jest bardzo na czasie, ponieważ mnóstwo badań pokazuje, że coraz większy odsetek ludzi czuje się samotnych i to nie tylko osoby starsze i fizycznie samotne, ale także wiele osób młodych czy też w kwiecie wieku deklaruje, że czuje się bardzo samotnych. Jak więc to jest w przypadku top menadżerów? Czemu są samotni i co można z tym zrobić? Moniko, pewnie nieraz spotykałaś się z menadżerami, którzy na szczyt doszli samotnie.
Bywają i tacy. Bywają tacy, którzy dochodzą samotnie, ale bywają tacy, którzy dochodzą drużynowo. I to wszystko zależy od w ogóle sposobu bycia, mentalności tego menadżera, sytuacji, kultury organizacyjnej, wielu jeszcze innych czynników. Też mnóstwo czytam takich artykułów i słucham różnych wywiadów na temat właśnie tej samotności ostatnio. I porównywany jest to do wejścia na szczyt, że menadżer, który robi karierę zawodową, wchodzi oczywiście, wspina się podczas robienia tej kariery na szczyt i oczywiście jest bardzo wysoko, ale tam miejsca jest mało, widoki są przepiękne, natomiast jest sam, bo wszyscy są gdzieś tam poniżej. I już w ogóle sama ta przenośnia, ta metafora powoduje, że menedżer może mieć takie przekonanie, że jeżeli ja jestem gdzieś na szczycie, no to w gruncie rzeczy powinienem się czuć samotnie, tak? No bo tego miejsca rzeczywiście jest za mało. Tak jak powiedziałam wcześniej, znam różne osoby, które są menedżerami. Sama też łączę biznes z nauką i jestem menadżerem, tak? Więc te zespoły gdzieś mi tam towarzyszą. I myślę sobie tak, że to zależy również od sytuacji, Ania, bo tak jak rozmawiałyśmy wcześniej przed naszą rozmową, to, to są po prostu różne sytuacje, które powodują tą samotność. No, samotność rozumiana w taki sposób, że jestem samotna, Boże, i w ogóle jestem jak, jak sama na wyspie, no to już samo to sprawia, że czuję się źle. Natomiast samotność, że mogę coś przemyśleć, mogę coś przeanalizować, mogę dać sobie czas na coś, no to już jest zupełnie inne podejście, nie uważasz?
Dokładnie tak, chociaż według badań od dziesięciu do trzydziestu procent osób deklaruje, że jest samotnych, to weźmy pod uwagę chociażby czynnik, w jaki sposób ten menadżer doszedł na szczyt.
<laughs>
Jeżeli ktoś dochodził po trupach, jeżeli niszczył inne osoby, jeżeli żerował na dorobku całego zespołu i przedstawiał go jako swój, jeżeli dobierał sobie znajomych pod kątem tego, jak bardzo są prestiżowi, jak fajnie będą wyglądać na mojej sieci na LinkedIn, to faktycznie im wyżej, tym takie osoby odcinały te kontakty, które wydawały im się za mało prestiżowe, za mało reprezentacyjne albo za mało inwestycyjne, jeżeli chodzi o stanowiska. Czyli bywa tak, że ten menadżer jest samotny wśród ludzi właśnie dlatego, że po drodze zgubił przyjaźnie, zgubił swoich starych znajomych i po prostu skrzywdził wielu ludzi.
No ale to jest tworzenie takiej wydmuszki, to jest tworzenie świata, który polega na iluzji. Tej iluzji mamy wokół bardzo dużo, we wszystkich obszarach życia, więc jeśli rzeczywiście osoba buduje swoją karierę w taki sposób, o czym powiedziałaś, no to, to ma prawo czuć się samotna, ponieważ pomimo tych setek czy, czy tysiąca znajomych na LinkedIn, czy na Facebooku, na Instagramie, tak w rzeczywistości ta osoba nie ma nikogo wokół. I co z tego, że, że zajmuje jakieś prestiżowe stanowisko, jeśli jej podejście w ogóle do, do ludzi, do, do tego, kim się otacza, jest po prostu to sztuczne. No bo, no bo nie wyobrażam sobie sytuacji, że szef, będąc, mając zespół, kieruje tym zespołem w taki sposób, że nie przedstawia pewnych wizji tego, temu zespołowi, że razem nie omawiają pewnych rzeczy, nie uzgadniają, abstrahując od sytuacji, o czym rozmawiałyśmy wcześniej, tak? Kiedy rzeczywiście są e, tak zwane tajemnicze informacje ważne dla organizacji, których szef nie może wyjawić i wielokrotnie byłam w takiej sytuacji.
Tak, jednym z takich najczęstszych przykładów jest sytuacja, kiedy na przykład szef wie o tym, że będzie musiał zwolnić któregoś ze współpracowników. Ma z nim dobre relacje, ma dobre relacje z zespołem, po ludzku może tego człowieka bardzo lubić, szanować i naprawdę być mu bardzo przykro, że tego pracownika musi zwolnić, no ale nie wolno mu tej informacji przedstawić wcześniej, niż jest to ustalone z działem personalnym. I tutaj mamy do czynienia z tak zwanym konfliktem interesów, czyli przyjaźnie i relacje to jest jedna rzecz, one mogą być naprawdę super, ale realia organizacyjne mogą powodować, że pewnych informacji nie możemy powiedzieć. Pewnie zdarzało Ci się być w takiej dokładnie sytuacji.
Zdarzało mi się być w takiej sytuacji, e, będąc szefem, i zdarzało mi się w sytuacji, kiedy byłam coachem takiego szefa. Więc no, to, to rzeczywiście jest dosyć trudna sytuacja, ponieważ można nawet powiedzieć na, o tym jako o takim tworzeniu tej iluzji, ale w innym tego słowa znaczeniu, czyli muszę pewne rzeczy ukryć przed, przed ludźmi, dla dobra tych ludzi, dla dobra organizacji i, i tu dochodzi do pewnych sprzeczności, bo już widzę po tobie, o co chcesz zapytać, że no, nie, nie do końca to dobro ludzi tutaj ma miejsce, bo być może gdyby się dowiedzieli wcześniej o zwolnieniu, To wówczas mogliby podjąć kroki, e, dotyczące chociażby tego, żeby sobie znaleźć wcześniej pracę.
Mhm. Mhm.
No ale pytanie, z kim ma podpisany kontrakt menadżer?
Dokładnie.
I to jest zobowiązanie, które, słuchajcie, i ono rzeczywiście może być w pewnych momentach dosyć bolesne i wymagające mm, takiego ścierania się charakteru wewnątrz człowieka, bo o ile rzeczywiście taki człowiek, będąc nawet no, dobrym szefem, tak, mający wspaniały kontakt ze swoim zespołem, on po prostu nie może pewnych sytuacji opowiedzieć zespołowi.
Mhm.
Musi to zachować dla siebie, ponieważ ma kontrakt, ponieważ ma zobowiązania bardzo ważne. Stąd na przykład sytuacja, w której taki szef ma coacha.
Tak, to jest bardzo częsta sytuacja, kiedy szef ma tą świadomość, że jedyna sytuacja, kiedy może być w stu procentach sobą, kiedy może się podzielić wszystkimi informacjami, przede wszystkim takimi odnośnie swoich własnych emocji, lęków, problemów, zahamowań, to jest sytuacja w coachingu czy też w psychoterapii, gdzie oczywiście jest stuprocentowa gwarancja poufności na wieki wieków, niezależnie od tego, kiedy się rozstaniemy z klientem, w jakich okolicznościach klient ma zawsze zagwarantowaną poufność.
To
Co więcej, nie ma wtedy konfliktu interesów, ponieważ siłą rzeczy coach czy też konsultant nie rywalizuje z klientem o te same dobra w postaci na przykład stanowiska, o które ten pracownik chce się ubiegać, a on rywalizuje przecież ze swoimi współpracownikami. Czyli tutaj to miejsce, gdzie można być naprawdę sobą, zdarza się czasami tylko właśnie w relacji z coachem, mentorem czy też inną osobą.
no, myślę, że tak, że tutaj ten e, pomocnik, ja na to mówię, ten dobry duszek, tak, coach czy, czy konsultant, czy nawet kolega z innego działu, czy z innej organizacji, no może być tą osobą, z którą pewne rzeczy można omówić, wyżalić się czasami, e, pokazać swoje emocje i to jest potrzebne, żeby zachować taki balans wewnętrzny i jednak no, zdrowie, tak, bo, bo takie kumulowane emocje no, generują stres, a długi stres wiadomo do czego prowadzi, tak, że do takiego wypalenia zawodowego, do, do nałogów, do po prostu życia w braku harmonii.
Mhm.
Więc tu mamy z jednej strony możliwość korzystania z zewnętrznych źródeł, które gwarantują zachowanie tajemnicy i, i pomoc w takich trudnych sytuacjach, w których znajduje się szef. No ale z drugiej strony mamy też trochę mniej w takie krytyczne sytuacje, kiedy, kiedy rzeczywiście mm, szef może się czuć samotny, natomiast jest to spowodowane jego brakami kompetencyjnymi, ponieważ nie nauczył się współpracy z zespołem, nie zbudował zaufania, cały czas być może ma jakieś kiepskie nawyki, które się za nim ciągną jeszcze z sytuacji, kiedy sam był kierowany przez, przez kogoś i być może to, to kierowanie kiepskie ma wpływ na niego, że on teraz też tak tym swoim zespołem zawiaduje.
Mhm.
Więc to jest dużo różnych czynników, natomiast myślę sobie, że, że warto właśnie przyjrzeć się sytuacji, w której ten szef komunikuje, że jest samotny.
Mhm. Czy,
Więc to też na przykład w coachingu, tak, dopytujemy zawsze, no z czego to wynika, opowiedz, jak wygląda sytuacja z zespołem, no bo jak nie ma zaufania, nie ma, nie ma rozmowy, no to, to rzeczywiście człowiek się czuje wśród ludzi, a jak na wyspie.
czyli mamy kilka różnych sytuacji. Jedna jest taka, kiedy szef musi podjąć bardzo trudne decyzje i wie, że ta decyzja w pewnym sensie zawsze kogoś skrzywdzi. Zdarzały nam się sytuacje, kiedy wręcz szefowie podczas konsultingów czy, czy coachingów mówili wprost: słuchaj, wiem, że mój pracownik ma trudną sytuację osobistą, natomiast z różnych powodów muszę go zwolnić.
Mhm.
Gryzę się z tym strasznie, bo wolałbym, żeby ten człowiek po prostu no, nie wylądował na bruku, ale jednocześnie trzymanie go będzie szkodliwe dla organizacji albo też dla reszty zespołu. Miałam taki przykład, zresztą wspólnie go miałyśmy, kiedy jedna z dyrektorek była alkoholiczką i prezes tej firmy pytał nas, czy też nawet nie tyle pytał, co po prostu podzielił się swoimi wątpliwościami, co ma w tej sytuacji zrobić, ponieważ z jednej strony cenił tą dyrektorkę, z drugiej strony natomiast dawał i tak jej więcej szans niż myślę, że ktokolwiek dałby i widział, jak destrukcyjnie ta osoba wpływa na cały zespół.
Mhm.
I potrzebował tak naprawdę usłyszeć po ludzku: słuchaj, rozumiemy twój dylemat, to jest faktycznie trudna sytuacja, to, co zrobiłeś dla tej osoby przez te lata, jest naprawdę super, natomiast nie możesz szkodzić firmie, którą reprezentujesz. I czasami takie właśnie usłyszenie od tej zewnętrznej osoby: słuchaj, to jest normalne, że to czujesz i te emocje są usprawiedliwione, ale również usprawiedliwione jest twoje działanie dla dobra firmy, bywa dla takiej osoby naprawdę zbawienne.
No zdecydowanie. No, tych sytuacji możemy tutaj przytaczać bardzo dużo. Jednak warto właśnie odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie, jakie kroki poczynić, żeby ta samotność liderów, samotność menedżerów była jak najmniejsza. Aniu, jak z Twoich obserwacji to wynika?
Mhm. Pierwsza rzecz, jeżeli ktoś stawia tylko na karierę zawodową i poświęca cały czas na pięcie się coraz wyżej, no to bardzo często zaczyna zaniedbywać nie tylko swoją rodzinę, ale też znajomych spoza firmy.
Mhm.
Tak naprawdę słyszałam fajne, fajne powiedzenie, że przyjaciele to są ludzie, z którymi nie pracujesz, którzy są poza firmą, bo wtedy nie dochodzi do konfliktów interesów, czyli możemy mieć super znajomych w firmie, możemy ich uwielbiać, spotykać się z nimi na piwo, mieć naprawdę mnóstwo wspólnych zainteresowań, ale warto mieć też znajomych, z którymi nie łączą nas żadne interesy biznesowe, żadne interesy zawodowe, finansowe czy jakiekolwiek inne. Czyli mieć tą grupę ludzi, gdzie możemy być całkowicie sobą i wiemy, że nie ma tych wspólnych zasobów, o które rywalizujemy.
No zwłaszcza jak ta praca się kończy, tak? I wtedy menedżer, który otaczał się do tej pory ludźmi z, z organizacji, zostaje sam. I wtedy mo-, ma prawo czuć się samotny rzeczywiście. Ale jest jeszcze taka sytuacja, kiedy na przykład osoba awansuje z tego samego zespołu, staje się szefem tego zespołu i wtedy, y, no, ró-, różnie bywa, różnie bywa, bo dochodzi czasem do konfliktów z tego tytułu, ta osoba sobie nie radzi w kierowaniu tym zespołem, zespół może nie słuchać, może robić różne psikusy, krótko mówiąc.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast warto tutaj, jak już mówimy o takich radach, y, ustalić granice i role. Bo, e, z tego, co, co po prostu sama przeżywałam, bo też byłam w takiej sytuacji, ale osoby, z którymi pracuję, też bywają w takiej sytuacji, warto określić po prostu role zespołowe.
Mhm.
Kto za co odpowiada i jasno przed całym zespołem powiedzieć, słuchajcie, no było jak było, byliśmy razem, chodziliśmy razem na tą przysłowiową kawę, piwo i tak dalej.
Mhm.
Natomiast w tej chwili możemy oczywiście, to się nie zmieni pod tym względem, jasne, że tak, ale z drugiej strony ta cała odpowiedzialność za, za zespół spływa na mnie.
Tak, możemy się lubić.
Więc siłą rzeczy każdy ma swoją rolę, więc te granice po prostu troszeczkę się przesuwają.
Mhm. Kolejna sytuacja jest taka, kiedy menadżer zbudował swój wizerunek jako takiego niemalże pomniku ze spiżu, takiego nieomylnego, perfekcyjnego, takiego, który nie ma nigdy wahań, zawsze wie wszystko najlepiej i w ogóle po prostu jest alfą i omegą. Oczywiście nikt taki nie jest, natomiast im bardziej ten wizerunek zbudowany jest tak właśnie w sposób idealistyczny, tym taka osoba staje się zakładnikiem swojego wizerunku, ponieważ panicznie boi się pokazać, że zdarzają jej się trudne dni, trudne emocje, czy też po prostu, że ma wahania.
No ale ta osoba sama sobie funduje tą samotność. Ja na to mówię, może no pomniczek też, ale, ale tak zwany, y, lider w pelerynce, tak? Że ta pelerynka powiewa, jest wszędzie widoczny i, i pięknie wygląda, natomiast w momencie, kiedy ktoś nie robi tak, jak on by sobie życzył z zespołu, no to wtedy tą pelerynką macha tak arogancko i mówi dość, tak, nie o to chodzi, ja tutaj rządzę.
Mhm.
Także ta osoba, no takie osoby też oczywiście znamy z, z doświadczenia, ale to są osoby, które same sobie fundują tą samotność, dlatego że odpychają zespół, trzymają zespół na tak zwanej, e, sztywnej lonży i po prostu nikt nie może za blisko podejść, więc, e, z-, ja, to są osoby zwykle, które mają dosyć niskie poczucie własnej wartości, pomimo tego, że przed światem pokazują, jaki ja jestem wspaniały i jakie mam piękną pelerynkę i stoję na wspaniałym pomniczku.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak, tym bardziej, że badania psychologiczne pokazują, że wcale nie przepadamy za takimi idealnymi liderami, czy też ide- idealnymi przywódcami i że tak naprawdę, jeżeli ktoś popełnia czasami pewne błędy, oczywiście nie jakieś merytoryczne i nie jakieś poważne, ale takie po prostu drobniejsze, to wzrasta jego prestiż w oczach współpracowników i w oczach innych ludzi, bo pokazuje się z tej ludzkiej strony, a nie jako ten pomnik. I przede wszystkim to też dodaje mu autentyczności. A pamiętajcie, liderzy, że wasi współpracownicy i wasi partnerzy biznesowi doskonale wyczuwają fałsz, doskonale wyczuwają brak spójności i to, kiedy nie jesteście autentyczni w tym wizerunku. Więc naprawdę bardzo rekomendujemy, żeby ten wizerunek, jaki tworzycie, był prawdziwy, żebyście przyzwalali sobie na to, że możecie nie być idealni, możecie też się mylić i wcale wasz prestiż i pozycja nie spadnie.
A wręcz odwrotnie, wręcz odwrotnie, bo wtedy sobie po prostu zjednujemy ludzi.
Mhm.
Także tych ludzi, tych prawd autentycznych również mamy wokół siebie, więc to na pewno też powoduje, że, że taki lider nie czuje się samotny. Bo, bo jest normalne, przyznaje się do tego, że czegoś nie rozumie, że nie jest alfą i omegą i, i po prostu ludzie wówczas też chętnie wyciągają rękę.
Chyba że ta osoba była narcyzem albo jest narcyzem, albo ma rys psychopatyczny i po drodze na szczyt skrzywdziła bardzo wielu ludzi.
Tak.
Także jeżeli widzisz u siebie tendencje narcystyczne, to pamiętaj, że jesteś skazany na samotność. Nie bez powodu w mitologii było powiedziane o tym, że narcyz zakochał się w swoim własnym obliczu. Także drodzy liderzy, nie zakochujcie się we własnym obliczu i dbajcie o ludzi wokół siebie, to nie będziecie samotni wśród tłumu.
No ale też słuchajcie innych ludzi, tak? Co, co ludzie wam powiedzą, bo warto jest jednak wysłuchać tego feedbacku i przyjąć go, dlatego że taki lider, o którym teraz powiedziałaś, tak zwany narcystyczny, on nawet nie ma potrzeby czasami słuchania innych ludzi. Z tych moich doświadczeń wynika, że miałam takie, znaczy miałam, no miałam doświadczenie z takim człowiekiem pracować, który jedno mówił, a drugie robił. On jedno deklarował, a i tak postępował tak, jak jego natura mu nakazywała, więc z takimi ludźmi rzeczywiście ciężko pracować i wręcz od takich trzeba uciekać, ale to myślę, ten temat podejmiemy w innym odcinku, Aniu. Co ty myślisz?
Mhm. Tak, czyli tak podsumowując, samotność jest przede wszystkim naszym odczuciem. Może być tak, że ktoś nie ma wokół siebie wielu osób albo wręcz nie ma nikogo i nie czuje się samotny, ale najgorsza jest ta samotność, kiedy ktoś ma mnóstwo znajomych na fejsie, jest otoczony różnymi osobami, a w przypadku szefów, pamiętajcie, jesteście bardzo często otoczeni wyłącznie klakierami, którzy są z wami ze względu na dobra, jakimi dysponujecie.
Mm.
Pamiętajcie o tym, że nie warto zaniedbywać relacji osobistych i myśleć sobie o tym, że jak mam fajnych współpracowników, to już nie muszę mieć nikogo bliskiego wokół siebie, bo przecież się świetnie z nimi czuję.
Wystarczy.
I pamiętajcie też, że tam, gdzie nie możecie porozmawiać szczerze z waszymi współpracownikami czy innymi dyrektorami, możecie znaleźć sobie pomoc poza organizacją.
Do czego bardzo serdecznie zachęcam.
Ja również dziękujemy.
Dziękuję.